Pozyskanie dofinansowania dla projektu unijnego to dopiero połowa sukcesu. Drugim istotnym elementem wpływającym na otrzymanie dotacji jest skuteczna i poprawna realizacja projektu oraz jego rozliczanie. Na co dzień często spotykamy się z opiniami naszych klientów, iż wymagania procedur dotyczących realizacji projektów unijnych nie przystają do rzeczywistych realiów prowadzenia biznesu. Trudności pojawiają się już na samym początku, między innymi w ramach procedury konkurencyjnego wyboru ofert, która dotyczy dokonywania zakupów produktów i usług w ramach projektów. Muszą być one realizowane zgodnie z restrykcyjnymi przepisami obowiązującymi w tym zakresie. Przejawia się to między innymi w konieczności ustalenia zrozumiałych i przejrzystych reguł wyboru najlepszych ofert i zapewnienia dostawcom towarów i usług uczciwej konkurencji oraz równego dostępu do takich zamówień. Wszystkie przedsiębiorstwa, nawet mimo posiadania własnych polityk zakupowych, muszą stosować procedury unijne, często odbiegające od ich wewnętrznych, istniejących od wielu lat procesów. Rodzi to z ich strony m.in. obawy o nabycie towarów czy usług w odpowiedniej jakości. Musimy jednak pamiętać, że w przypadku grantów unijnych mamy do czynienia ze środkami publicznymi, które muszą być wydatkowane w sposób transparentny i efektywny. Konieczne jest m.in. sformułowanie precyzyjnego opisu przedmiotu zamówienia, odpowiednio dopasowanych kryteriów oceny czy innych reguł wyboru wykonawcy w prowadzonej procedurze. Naruszenie powyższych zasad grozi ryzykiem nałożenia ze strony instytucji finansującej tzw. korekty, co skutkuje utratą części, a w skrajnych przypadkach nawet całości dofinansowania dla błędnie poniesionego kosztu. Jednakże przy odpowiednim i profesjonalnym podejściu do tworzenia zapytania ofertowego możliwe jest przygotowanie go zgodnie z obowiązującymi przepisami, które jednocześnie zapewni wybór doświadczonego i kompetentnego wykonawcy, który będzie w stanie dostarczyć nam wysokiej jakości towar czy usługę. Dlatego tak ważne jest, aby przeprowadzając zakupy w ramach dofinansowanych projektów, starać się znaleźć kompromis pomiędzy potrzebami biznesowymi Państwa firmy, a wymogami wynikającymi z obowiązujących przepisów. Tylko bowiem w taki sposób możemy zapewnić prawidłową realizację projektu i otrzymanie przyznanego dofinansowania w pełnej wysokości. I w tych procesach chętnie Państwa wesprzemy. Nasi eksperci przeprowadzą Państwa przez wszelkie procedury w sposób bezpieczny i ograniczający ryzyko utraty przyznanego wsparcia. Zapraszamy do kontaktu.